Siemka wszystkim, z tej strony Guga, witam was w kolejnym odcinku z Wrap House Simulator. Jest ze mną piesku, dzień dobry piesku, bagieta lub wrapik, I don't know, yes, yes, yes. Idziemy sobie mm, otwierać nasz super um, bar, yes. Y, Kitku, a Kitku tutaj sobie leży tej Whiskers. I dobra, czekajcie, zobaczymy, bo chyba miałam odblokowane różne rzeczy, tak, prezenciki. Hmm. Tego już nie kupujemy, bo ostatnio właśnie kupiłam i trochę żałowałam. Dobra, czekajcie. Mm, na pewno to potrzebujemy. Weźmiemy sobie dwa. Na pewno doner wołowy, Boże, jakbym zjadła kebaba. I co jeszcze tam potrzebowałam? Weźmy sobie tego, tego, tego sobie weźmiemy dwa. A co tam? I sera w sumie teoretycznie mogłabym, chociaż mówiliście, że tych krojonych rzeczy się nie opłaca, ale co tam weźmiemy sobie? Czekajcie, trzydzieści pięć baksów, a tu? Tutaj trzydzieści. I trzeba kroić, więc może ja nie chcę sobie kroić. Kub-, kubki na napój. Nie, to nie potrzebuję. Ym, co my jeszcze tam potrzebujemy? Kuźwa, pamiętacie czy nie pamiętacie? Dobra, na razie ile baksów? Może być. Mm, tak, bierzemy. Potwierdź zakup, jest. Idziemy sobie z-, zabrać rzeczki. Przywieziemy sobie te super nasze wspaniałości. Doner wołowy, to teraz będzie jazda. Teraz będę miała trzy mięs-, mięsa tej. Dość, że będzie, y, ten i szaszłyczek. To jeszcze, kurde, czemu się nie chce postawić? To jeszcze doner wołowy. Tam jest doner i kurczakowy. What the fuck? Dobra, niech to se krzywo stoi. To mnie nie obchodzi. <laughs> Byle żeby nie spadło. Tak. O, widzicie, patrzcie. Gugasia was urządzi, Gugasia was, y, przeprowadzi, patrzcie. Widzicie, jak wszystko się zmieści? Aha, czy ja wzięłam... Um, tak, może i wzięłam jeden, jedno pudełeczko? Chcę wszystkie, jest, jest, jest. Dobra, weź to jeszcze. Czemu nie mogę? O. I potrzebuję zielone. O, pięknie. I jeszcze mam... Aha, aha. Ym, tak jakby może już tu się... O, jeszcze tu się zmieści. Co tu jeszcze leży? Fryteczki. Hmm. Ja już chyba nie zmieszczę. Dobra, idę to odłożyć, te fryteczki. Niech się sobie leżą tu. Byle żebym o nich nie zapomniała. Hmm. Dobra. I pisaliście, że niby tutaj ta rozdrabniarka to może do... Y, Boże. Do jakiegoś, nie wiem... A czemu w ogóle tu... Aha, dobra, czekajcie, do... kończę myśl. Do yy, niewykorzystanych rzeczy, ale one w sumie też znikają, więc w sumie rozdrabniacz odpadów, po co ja bym miała tego używać? I questiona, dlaczego tutaj znikły te półeczki? Ja się pytam. Hmm? Całą kość na podłodze, kurwa?
Chyba tak, dobra. Czekajcie, tu e, może nie będę kłaść... Przydałby się właśnie taki, nie wiem, jeszcze stół, żebym się tu... Kurby zapiał, żeby mi się nie pomyliło, to weźmiemy sobie tu wołowy. Chociaż jeden wołowy będę potrzebowała, to już sobie tu postawię. Tak. O, proszę. Tylko trzeba go otworzyć. No i wsadzić. I pyku, pyku. I po krzyku. Dobra. O, nie tak. Dobra, niech się robi. Teraz idziemy sobie wziąć kurczaczka. A w ogóle ten wołowy taki by taki większy? Czy mi się wydaje? Czy po prostu ten jest troszkę obżarty? Tak, obżarty jest. Dobra, nieważne. Yy, tutaj coś potrzebujemy jeszcze? Jogurty? Weźmy sobie te jogurty tu, bo na pewno je zużyjemy, a tu sobie wsadzimy nowe. Tu otworzymy. Lawaszka w sumie możemy wziąć tu. I sobie już upiec. Ogólnie powiem wam, że ta gra jest sztosem, naprawdę. Ile osób y, oglądających tą serię i no, onaczyło się na tą grę i sobie też grają? Przyznajcie się w komentarzach. Tak, dobra, fryteczki. Fryteczki ja w sumie, fryteczki tu mam, dobra, czekajcie, to weźmiemy sobie na dół. Co to jest? Ser. Niech se leży tu. W sumie mam dwa sery, ej. To, no nie, dobra, na razie nie bierzemy. I weźmy sobie tu ten ser. Tak sobie poukładam troszkę. Te jogurty weźmiemy tu. Eee, przemieńmy. Ogólnie y, mam teoretycznie nową myszkę, więc może nie będziecie jej tak słyszeć. Eee, a może będziecie, nie wiadomo. Także mam nadzieję, że nie będzie słychać. <laughs> Tak jak zawsze. Dobra, e, to jest teoretycznie nowe pićku. O, otwórzmy sobie. Tu, nie wiem, to też muszę otworzyć, czy nie? To chyba otworzyć. O, i tu otworzyć. Dobra, jest dobrze, jest dobrze. E, fryteczki możemy sobie w sumie już smażyć, tylko muszę o tym pamiętać, żeby do nich pójść. Dobra, to możemy sobie dać tu koło pićku. Tak. E, w sumie nie muszę teraz odpakowywać. Tylko weźmy sobie szaszłyczki. Postawmy tu. Czy to już się ładnie robi? Czy to płonie? Nie, jeszcze nie płonie. Ale zaraz będzie płonęło. Ogólnie, jak jeszcze znacie fajne gry z żarciem? Znacie jeszcze jakieś fajne gry? Takie symulatory? Ciekawa jestem. Boże, jakbym zjadła kebaba, przysięgam.
Dobra. Teraz pytanie, ile robić tego mięsa? Co będzie schodziło najlepiej? To jest good question tej. Dobra, mamy to, mięsko. Kurwa, tu się teraz nie zmieści. Weźmy tą szpatułkę gdzieś wydupmy. O. Gdzieś tu, tak. Dobra, nie tak. Mamy to mięso. Tu weźmiemy to drugie. A tu sobie weźmiemy szaszłyczki, tak. To jest jakiś plan. Weźmy sobie teraz szaszłyczki, zróbmy. Nie wiem, ile tego robić, przysięgam, bo teraz jest coraz więcej rzeczy i teraz, teraz, teraz. Ciągle się powtarzam. No i, że tak powiem, nie wiadomo w co pójść. To już płonie? Okej. A jak zrobię za mało, to potem będę panikowała. No ale co ja zrobię? Nic nie zrobię. To weźmiemy sobie fryteczki. Kuźwa, nie da się tak? Trzeba wziąć do łapy. O. To sobie wsadzimy tu. Nie, nie, nie. Odłóż. Tu sobie włożymy fryteczki. Tak. Eee, dobrze. Jeszcze tu mamy takie rzeczy. Tu mamy też. Ladnie, ladnie. Tu wszystko otworzone. E, dobra, co tu jeszcze potrzebujemy? Hmm. To chyba stąd nic już. Później jeszcze muszę zobaczyć, czy przypadkiem czegoś tam nie zostawiłam. A, wiem czego tutaj nie mam. Ja muszę jeszcze lawasze. Halo, lawasze? Macie jakieś lawasze? O, lawasze by się przydały. Ile tu tego jest? Um, jedna?
Sunwave Radio, bringing you warm nights and endless shores.
Kuźwa, lawasze potrzebuję. Idę po lawasze. Nie ma lawaszów. Czy ja te duże opakowania nie kupiłam teraz? Kuźwa, pewnie kupiłam i tam gdzieś leżą, albo nie kupiłam. O, duże opakowanie, weźmy sobie nawet trzy, bo to szybko schodzi. Potwierdź zakup, tak. O. Halo, lawasze. Dzień dobry. Tak, te duże to spoko, bo na dwadzieścia porcji idealnie. Dobra. Też sobie tu wjedziemy. Nie, nie kupiłam lawaszy, naprawdę? Ej, dziwna jestem. Dziwna, przysięgam, że dziwna. O, duże lawasze, jest. Dobra, jeszcze można dołożyć. O, pięknie. Czy my jeszcze chcemy sobie mięska, czy nie? Nie wiadomo. Dobra, teraz sobie to weźmiemy. Ile tu mamy? Dziewięć. Pomido- Pomidorków w sumie można by było dokroić. Są gdzieś tu jakieś pomidorki?
O, pomidorki. Zawsze jak widzę pomidory, to mam na nie ochotę. Przysięgam. Tak, bo dziewięć to może być troszkę za mało. Takie to oto przygotowania. <laughs> Dłużej nie będzie, niż będzie trwał odcinek. <laughs> Nie no, żartuję. No ale co zrobisz? Coraz więcej przygotowań. Zakupy i takie te, wiecie, gadżety. Już się nie zmieści. Mm, interesting. Dobra, pomidorkie będziesz leżał tu samotnie, ale nie martw się. Dobra, pomidorkie. Daj mi to pomidorkie. Potem to zużyję, mam nadzieję. Sobie tutaj leży. E, to mogę już wynieść, bo tu się raczej chyba nie zmieści. Dobra. Weźmy sobie ten ser. Weźmy sobie. I zobaczmy, ile tego tu jest. E, pojemnik na składni-, na składniki. Tu chyba. A nie, mamy dosyć sera. Dobra, to no to, no to walić to. <laughs> Dobra. Czy się ten ser tu zmieści? Um, dobra, wyniosę go. O. Mm, teraz tak, co my tu jeszcze mamy? Mamy sałatę. O. Jeszcze ogóreczki. Zobaczymy, czy będzie trzeba dokroić. Ile tu mamy? A, jest cool. czternaście to nie jest tak źle. Dobrze. W sumie chyba jest ok. No jak w razie co, to będziemy sobie do, dorabiać. <gasps> Wiem, czego zapomniałam. Kurwa, patrzcie. Jeszcze to. O. Proszę bardzo. O. Myślicie, że trzy wystarczy? Może oni teraz będą te, ten nowy napój brali? <gasps> Kurla. Dobrze, że nie przerwało tej. Dobra. O. Możesz? Thank you. Teoretycznie trzy, cztery. Może weźmy sobie, wiecie co? Jeszcze jedną. O. I niech se, niech se tu stoi w razie W. E, w sumie chyba możemy otwierać. Tylko jeszcze pójdę zobaczyć tą muzyczkę. Halo, Ulkie, włączyć muzyczkę. Yo, yo. Czekajcie, którym to się robiło? Um, którym się tańczyło? Ktoś pamięta? Pewnie pamiętacie, a Gugasia? Nie. Um, Gugasia nie pamiętasia. Nie wiem. <laughs> Dobra, lecimy. Open the door. Wszyscy gotowi do action? Ej, tutaj też można coś wsadzać. Po co tutaj to tak leży? What a hita.
Dobra. O. Dzień dobry. Co tam potrzebujesz? Będzie kurszaszek? Czy mi się wydaje? Kurszaszek. Dobrze. E, pomidorkie. Ser. Ej, muszę to bardziej sobie przysunąć potem tak bliżej, ale to za chwileczkę. I co? I to, to jest ten nowy napój? Czerwony? Dobrze. I to jest numer dwa. Proszę. Zapraszamy. O, tu będzie, tu będzie cool. To jest, to jest gotowe? Kurwa, gotowe, dobra. Co tam chcesz? Szaszłyczka, dobrze. Dla pani szaszłyczek, fryteczki. O, i co? I co to jest, kurwa? Sok pomarańczowy? Ej, oni pozmieniali ikonki, czy kurwa ja już jestem głupia? Czy tak wyglądało kiedyś? Co to jest? Numer trzy. No tak, zmienili. Nie wiem, czy takie ikonki były. Ja już głupieję tej. Pa-, muszę pamiętać o tym samotnym pomidorze, pomidoru. Pomidorki, jak pomidorki. Dobra. Alright. What do you want? Drunk man. A, a to chyba wołowe jest. Takie trochę ciemniejsze. Jezu, jak to wygląda. E, dobra, fryteczki. Mm, nie sałatę, czekaj. Ogóreczek. Ser. Pomidorkie. O, wsadzę tu. I keszupik. Dobrze. I to jest numer cztery. Wszystko chyba się zgadza. Dobra. Lawaszek jest gotowy. Czekajcie, sobie wezmę. Kurde, dobra, nieważne. E, o Boże, już są te? Coraz... O kurwa. Sałata. Ogórek. Fryteczki. Ser. Ej, co tyle z tych składników tej? O, i keszupik. E, I potrzebujesz czerwonki in your life. Dobra, i to jest numer siedem. O. Wszystko się chyba zgadza. Dobra, lawaszkę. Bierę. Yy, o, o, problemkie. Dobra, bo za dużo tamte miały tych składników. I tak, że tak powiem, Troszkę, o, sprajcion. Troszkę mi zeszło. O, i to jest numer jeden. I się znowu muza skończył. Czekaj, co? Coś tu się nie... Aha! Boże, nie wsadziłam ogórka. Ogórka i fryteszki. Teraz? Pomido- pomidorkę? Ej, ja! Co? Na co ja patrzyłam tej? Masz. Boże, jak to dobrze, że to pokazuje. Przysięgam. Dobra, muszę przyspieszyć trochę. Czekaj, co tam potrzebujesz? Co? Co ja źle zrobiłam? No, kuwa, no i... Co ja ci powiem, kuwa? Yy, to jest kurczaszek. Co ja ci powiem, kobito? Dobra, ser. Ketchup. Czasami tak bywa w życiu, wiesz, że coś przychodzi źle. I wtedy się uczysz na błędach, rozumiesz?
M. Your soundtrack to love, dance, and the city lights.
Ale zapraszamy again. <laughs> Czekajcie, co to? Ósemeczka. Proszę. Dobra. Kolejne. Potrzebujesz wo-, wo-, woła. Fryteczki, pomidorkę. E, ogórek. Nie wiem, jak ja się zamyśliłam przy tamtym tym. Nie wiem. I've, I, I've no idea. Dobra. E, I czerwonkę. Proszę. I to jest numer pięć. Proszę. Czekajcie, sobie dołożę tych lawaszków. Albo chociaż jeden. E, ty potrzebujesz szaszłyczka. E, fryteczki. Ile w tych? Trzy porcje? O kurwa. Dobra. E, I ty jesteś numer dwa. Tła. <laughs> Proszę. Lecimy, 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 nie śpimy. Dobra. Czekajcie, sobie jeszcze tu dołożę, żeby nie było. Dobra, ty potrzebujesz e, woła. Wołacz o. E, pomidorkę i fryteszki, których jest coraz mniej. Dobrze, i potrzebujesz tabelugę. Bierzemy. Dobra, numerek siedem. Dobrze. Um, tak jakby chyba muszę fryteszki usmażyć. Fryteszki, gdzie jesteście tej? Dobra, fryteczki. No fryteczki, no fryteczki, no co ja wam powiem? Dobra. Niech się tam robią, tylko żebym pamiętała o nich. E, I teraz tak, ty potrzebujesz woła, którego nie mam. O kurwa.
E, potrzebujesz e, fryteczki, sałatę i ser. Ile tu się robi już? Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Te fryteczki, Boże, już się zmachałam. Dobra. Alright. Ale zeszły tej. E, I co tu potrzebujemy? Woła? Aha, jeszcze nie zrobione. Kurwa, kurwa, ej, pójdą mi! Szybko dawaj woła! W łapkę bierz. Kuźwa, nie da się w łapkę? Ja pierdolę. Dobra, mamy Houston problem. O, no weź to zamykaj. Co to jest? Szósteczka. Masz. Dobra, szpatułka. Alright. Dobra, ty potrzebujesz. <laughs> Ty potrzebujesz co? To. Ser. Frytki. Sałata. Pomidor. Ketchup. O, teraz już jest grubo, powiem wam szczerze. Dobra. E, to. I sok pomarańczowy. Alright. I to jest numer cztery. Dobra, masz, leć. Nie przejmujcie się, lećcie, lećcie. Dobra. I ty potrzebujesz kurczaka, którego już nie ma. Um, dobra, to zrobimy szybko, bo to jest łatwe. Czekajcie. To. I ty jesteś numer pięć. Nie! Uff! Najpierw zamknij, kurwa. O. Idźcie sobie, idźcie, bo ja już mam kurwa dosyć, wiecie? Dobra, co potrzebujesz? Woła, którego nie mam, kuwa. Czy dużo się traci, jak się zrobi więcej za dużo rzeczy? Czy ja mogę tak sobie, nie wiem, robić za dużo rzeczy? Czy o co chodzi? Czekajcie, pomidorek, sałata, tabaluga. Bo tak w sumie... Czekajcie, tabaluga. Masz. Ej, i to jest dwójka. Masz. Zapraszam. Po odbiór. Szybko bierz to, bo ja tu nie mam miejsca. Bier, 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 bier. Dobra, ty potrzebujesz... A, jeszcze jeden będzie tabaluga. Boże, tabaluga, jeden wrapik. To potrzebujesz. Ser. O Jezu, ale dzisiaj to jest jazda. Nie to. E, to. Potrzebujesz tabalugi. Powiem wam, że nieźle, nieźle. I potrzebujesz jogurta, którego mam tu. Zamknąć. I to jest numer siedem. Proszę. Proszę brać i się nie wstydzić.
Co to tam było takie? Co to? Nie rozumiem. Jakieś takie dziwne. Poczekajcie, tu. Tak. I ty potrzebujesz kurcza... O, kurczaczka mam. Sałatę, pomidorkę, ser i pomarańczowy. Powiem tak, przy jednym, nie pamiętam w którym momencie ja coś spidoiłam, bo się chyba zagadałam. Numer trzy. Jeden o, poszedł, ale w sumie nie jest chyba źle, wam powiem. Słuchajcie, sobie zrobimy to na... O. No i do widzenia, świat się zmienia, ślepa genia, proszę kitku smacznego. Jak jeszcze mi przyjdzie jakiś dekiel, kuwa już po czasie, to przysięgam. Ja cię znajdę. Czekajcie, to trzeba skroić, to jeszcze pieskowi zaniesiemy. W sumie mogę już to zanieść. Nie przyjdzie już nikt, prawda? Ej, nie, nie było jakoś tak tragicznie, ale teraz wiem, że muszę sobie jakoś tak, nie wiem, rozplanować, ile czego sobie robić. To w sumie tylko tego woła zabrakło. Co tam się ebło? Dobra, ten niech tam stoi, a te tu. To, to sobie wsadzimy tu. O. Um, to możemy dać na dół. Te i o. Lawaszki, nie lawaszki. O. Możemy dać tu. Kuźwa, nie tak, tak. Chociaż w sumie tam by mi się przydało, nie? Tu już chyba mało miałam. Tak, weźmy sobie więcej. To będziemy musieli napełnić na pewno. Keszupikiem. Ale ja nigdy nie pamiętam, jak to się robiło, tak? O. Eee, ile mamy? piętnaście na piętnaście, dobra. To mamy cool. Tutaj mamy te rzeczy, tutaj też lawaszki trzeba wynieść. Eee, może sobie tu położymy? O. Eee, jakbyście słyszeli jakieś pierdzenie, to znaczy, że jedzie kuwa helikopter. Że tak pierdzi, czajcie? Czemu to... Czemu to się mi tu nie kładzie, kurwa? No połóż to, że... O, thank you. Dobra, co tu jeszcze musimy? To na pewno schować. Um, keszupik, bo się zepsuje. Dzięki. Fryteczków nie chowamy, bo to zawsze mm, tak, ej, ale tych frytek to ja też nasmażyla. I co? No i dupa. Mm, tu ten jogurt. Żebyście nie krzyczeli, że zostawiłam znowu. Tak już kiedyś było, że Guga, zostawiłaś jogurta. <laughs> No, zostawiłam. Ale w sumie y, potem... No ej ja. Za mnie pokójwi.
Czy ja mogę tam dalej? Mogę. Teraz się zmieści? O, prawie było. O, o, o. Dobrze, jest dobrze. Eee, te możemy wynieść tu. Połóż.
Bosphorus Beats on Air, carrying the rhythm across two continents.
Kurwa, kurwa. No połóż to. O. I mogę z tym wydupiać. Szkoda, że to samo jakoś tak nie wraca. Tylko muszę z tym wyjeżdżać. Tu nic nie zostawiłam. Dobrze. O. Proszę z tym wydupiać. Naros, amigos. Eee, aha, tu jeszcze muszę te powkładać. Moje ogóreczki, nie ogóreczki. Proszę. Wiecie, co bym zjadła? Kurde, ale bym zjadła. Sałatkę jarzynową. Przysięgam. Może komuś narobiłam <laughs> smaka. Hie, hie. O. Dobra, chyba jest okej. Przepraszam bardzo. A kuwa to? Hmm? Czemu kuwa tego nie ten? Co to jakieś takie, nie wiem. Which one was wrong? What was here? Co, co ja tu źle, kuwa, zrobiłam, ha? Co tu jest, kuwa, źle? Szkoda, że nie można podejrzeć. No bo to jest okej. No, Tomek, kuwa! I? A to by, kuwa, co się stało? What happened with you? <laughs> Wziął do ręki i rzucił. Chcesz fryteczkę? A koty jedzą frytki? Pewnie nie. Dobra, to wydupiamy tu. W sumie mogłabym te frytki spróbować rozdrobnić w tym rozdrabniaczu. Wzięła to? <gasps> Piej doicie hi, Hipolicie, kuwa. Ej! No i co? Ale w sumie nie muszę tego robić, bo to i tak znika. Mm, scam. Przecież to można i tak wyebać do tego. Nie wiem, dziwne. <gasps> Jeszcze tu. Czekajcie, pieskom zaniosę. Idę, idę, proszę, proszę, smacznego. Boże, ale mroźnie. Dobra, ale teraz sobie ładnie zapiszemy. Proszę bardzo. Całkowity wydatek, całkowity przychód. Wyna- Ej, oni tu zmienili. O kurwa. Wow. Ale ogólnie to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj jakoś tak nawet i dłużej wyszło. No, także widzimy się w następnych i do zobaczenia. Pa, pa!